Centrum Kultury im. Józefa Mehoffera w Ropczycach zaprasza wszystkich do włączenia się w akcję Warkocz Życia dla Izuni, która ma na celu uzbieranie jak największej sumy na leczenie i rehabilitację dwuletniej Izy, u której wystąpiła wznowa ostrej białaczki limfoblastycznej po przeszczepie szpiku.
Doszła do nas ta informacja, że pana córka potrzebuje pomocy. Mógłby pan przedstawić w kilku słowach, jak wygląda sytuacja?
Sytuacja na chwilę obecną jest dość ciężka, dlatego że Iza nie zaakceptowała przeszczepu brata. Tak dokładnie to przeszczep się przyjął, szpik brata był w porządku. Natomiast Izy choroba jest na tyle złośliwą odmianą, że potrafi zwalczyć nawet tak dobrej jakości przeszczep jak przeszczep rodzinny. Na chwilę obecną Iza przyjmuje sterydoterapię, żeby zbić ilość tego nowotworu w krwi. Do tego czasu musimy być w ośrodku w Rzeszowie, natomiast cały czas jesteśmy w porozumieniu, nasi lekarze są w porozumieniu z profesorem Kałubakiem, który wprowadził metodę CAR-T cell w Polsce. Jest to metoda polegająca na tym, że pobiorą Izie jej krew w odpowiednim czasie i na odpowiednim etapie leczenia i ta krew Izy, tak potocznie mówiąc, zostanie przeprogramowana i podana jej z powrotem. Dzieje się to również w porozumieniu z klinikami w Stanach Zjednoczonych. Kwota do zebrania to jest 1 301 400 zł, dokładnie na tyle opiewa kosztorys. Natomiast kwota na Się Pomaga jest wiadomo wyższa, bo tam jeszcze dochodzą różne jakieś opłaty związane z obsługą tego całego procesu.
Jasne.
Na razie czekamy na to, aby wyniki się poprawiły na tyle i to jest kontrolowane z dnia na dzień, żeby można było pobrać krew do tego przeprogramowania.
A jaki mamy czas na zebranie tej olbrzymiej kwoty?
Czas mamy do końca marca. Ogólnie odkąd się dowiedzieliśmy o wznowie, to przeważnie jest to 30 dni kalendarzowych. Natomiast nie wiadomo, ile tak naprawdę potrwa leczenie Izy do momentu pobrania tego materiału, czyli krwi do przeprogramowania. Możliwe, że ten czas może ulec nawet skróceniu, bo o wydłużeniu to raczej tu nie mówimy.
Rozumiem. Czyli to jest bardzo krótko na zebranie takiej kwoty, ale myślę, że no trzeba być dobrej myśli, że będzie wszystko dobrze. W jakim stanie jest w tym momencie Iza?
Iza teraz jest raczej osowiałym pacjentem, osowiałym dzieckiem. Większość czasu śpi, ma podawane środki przeciwbólowe, środki działające troszkę też nasennie, żeby jednak uśmierzało to jej ból. Dzisiaj jest po kolejnym badaniu typu rezonans magnetyczny.
Ciągle lekarze sprawdzają stan na bieżąco. Natomiast ogólnie ten stan się widocznie pogarszał z dnia na dzień.
Tutaj u nas w Domu Kultury powstał taki pomysł, żeby zorganizować taką akcję Warkocz Życia, coś podobnego do Gaszyn Challenge. I chcemy właśnie pomóc w tej zbiórce. Czy mógłby Pan jeszcze nas tutaj wesprzeć tym, żeby właśnie zaapelować do wszystkich mieszkańców Ropczyc i okolic, żeby właśnie udało się nam to wszystko?
Tak, to my ogólnie bardzo prosimy o wsparcie, w tym przypadku głównie finansowe, dlatego że kwota do zebrania jest bardzo duża i sięgamy po każdą możliwą pomoc, także serdecznie, serdecznie zachęcamy z całą rodziną do udzielenia pomocy. Każda złotówka się dla nas w tym momencie liczy.
Dziękujemy Panu za rozmowę, życzymy dużo, dużo zdrowia i mamy nadzieję, że zadzwonimy za miesiąc i będzie już wszystko ok, kwota zostanie zebrana i będziemy już...
My też w to wierzymy, także bardzo dziękuję za kontakt i do usłyszenia. Życzę wszystkiego dużo zdrowia.
Dziękujemy bardzo, powodzenia.
Historia ciężko chorej dwuletniej dziewczynki poruszyła mieszkańców Ropczyc i internautów. Tysiące osób pomaga, by zebrać kwotę 1 400 000 złotych, która jest potrzebna na leczenie dziecka. Internauci nie zawiedli. Zbiórka w serwisie Się Pomaga wystartowała 2 marca i przebiega w błyskawicznym tempie. Po 2 dniach zebrano ponad 1 000 000 złotych. Ropczyckie Centrum Kultury utworzyło akcję charytatywną o nazwie Warkocz Życia dla Izuni, która ma na celu wsparcie dziewczynki i jej rodziców. Zasady są proste. Należy wykonać warkocz o długości minimum 1 metra z trwałych materiałów typu sznurek, gruba włóczka lub wstążka. Za wykonane zadanie należy wpłacić na zbiórkę minimum 10 zł. Osoby nominowane mają 48 godzin na wykonanie warkocza, zrobienie zdjęcia i umieszczenie go na Facebooku z hashtagiem Warkocz Życia dla Izuni. Nominują również 5 kolejnych osób lub instytucji, które mają wykonać zadanie. Do wyzwania mogą także dołączyć osoby nienominowane. Link do zbiórki w serwisie Się Pomaga jest widoczny na ekranie i w opisie filmu.